No więc tak, jak to zacząć? Byłem na przyrodzie, po prostu robiliśmy przyrodę. Nagle zaczął mnie boleć brzuch, coś się działo. Później zacząłem się pocić, byłem blady, a później zacząłem nie rozróżniać kolorów w ogóle na przyrodzie. Nie mogłem czytać, wszystko widziałem na zielono. I tak mi było trudno. Myślałem na początku, że umieram w ogóle. Myślałem, że umieram, więc się modliłem i zaczęło mi się poprawiać. Brzuch mnie przestał boleć, przestałem się pocić. Poprawił mi się trochę wzrok, ale nadal widziałem niektóre rzeczy na zielono. I później pomodliłem się, żeby zadzwonił dzwonek i zadzwonił dzwonek. Powiedziałem pani od przyrody, że wszystko mnie boli i że nie wiem, co się dzieje. I kazała mojemu koledze Henrykowi, takiemu, co zdaje sobie sprawę, że jest Bóg, żeby mnie odprowadził do gabinetu pielęgniarki, ale ja się modliłem, poprawił mi się wzrok, tylko widziałem przed sobą iskierki zielone. I później przyszedłem do gabinetu pielęgniarki, modliłem się. Pielęgniarka zmierzyła mi ciśnienie i po prostu mi bardzo spadało.
Ja może dodam.
Mamo, jeszcze nie skończyłem. I pani pielęgniarka powiedziała, że po prostu cukry mi spadły, że miałem za mało cukrów w sobie i to tyle. Teraz możesz mówić, mamo.
Słuchajcie, ja chciałam, żeby Wiktor się podzielił tym świadectwem, bo on, tak jak powiedział, że mu się słabo zrobiło i zaczął mieć problemy z widzeniem, to pomyślał, miał myśl o śmierci, ale przyszło do niego, jak zaczął się modlić, że on nie może umrzeć, bo przecież Bóg mu obiecał, że on będzie w Nowym Jorku, on jeszcze nie był. Więc ja chciałam dać to świadectwo, że nawet dzieci są wojownikami, że jak chwycą tej obietnicy, którą mamy od Boga, to odpierają to. I to po prostu zostało odparte i to chciałam wam powiedzieć.